Karolina Kwiatkowska. Pierwszy dzień, właściwie to nie pierwszy dzień świąt, poniedziałek wielkanocny. Witamy w Lubence. Co widzę, co obserwuję i co tu miało miejsce?
Znajdujemy się w mini skansenie w Lubence. Były zbierane prezenty od Zajączka. 6 dzieci, tak, jak widać.
Zajączek.
<laughs> Dzieci było dość sporo, około 25 osób chyba, jak dobrze mniej więcej policzyliśmy. No, zainteresowanie było. <laughs>
Wydawałoby się, że w taki dzień wszyscy siedzą w domach, odpoczywają, a tutaj rodzice z dziećmi, babcie z dziadkami i była fantastyczna zabawa. Skąd pomysł?
Skąd pomysł? Trzeba w dzisiejszych czasach wyrwać trochę te dzieci z domu, się nie oszukujmy, bo są czasy, jakie są, tak? W naszych czasach tutaj gdzieś cały czas biegaliśmy na dworze, tak? To na trzepaku, to jakieś klasy, inne zabawy, no teraz dzieci większość siedzi w domach pozamykanych. Był ten też cały COVID, tak? No więc dzieci też nie bardzo miały styczność z rówieśnikami, dlatego chcieliśmy oderwać trochę dzieci od codzienności, tak? I z innymi dziećmi, żeby się pobawiły tutaj.
Rozumiem, że na terenie całego skansenu ukryte były od zajączka jakieś niespodzianki, słodkości, tak? I polegało to na tym, że dzieciaki miały to wszystko odnaleźć.
Tak. Tak.
Jesteś pewna, że wszystko odnalazły?
Nie jestem pewna, ale tak mi się wydaje, bo ci powiem, że dobrze szukały.
Nie wszystko odnaleźli, tak?
To znaczy, by trzeba było poszukać. Zachęcam cię do szukania, może coś jeszcze znajdziesz.
Nie o to pytałem, ale okej, dobrze. Pytałem, czy za rok również powtórka.
Za rok? Mam nadzieję, że tak.
Pozdrowienia dla pana Gołosia.
Tak, jak najbardziej dziękujemy dla Zbyszka i Ani Gołoś, tak, że wsparli tą naszą inicjatywę. No i mamy nadzieję, że za rok znowu włączą się w współpracę.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt jeszcze.
Tak, wszystkiego najlepszego od Teatru Obrzędowego Czeladońka imieniem Kazimierza Kusznierów dla wszystkich oglądających i dla wszystkich, którzy tu dzisiaj z nami byli.
Wszystkiego dobrego. Dzisiaj poniedziałek wielkanocny. Poczekaj, dobra kobieto. Chodź tu do mnie bliżej. Chodź, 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 chodź.
Uważaj, bo tam mokro może być.
Nie, nie, ale to... Nie, spokojnie, no chodź. Takie będą...
Musisz tak ciężko.
No, chodź, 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 chodź.
Ja kamery nie lubię.
Ach. Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Wzajemnie.